Ulubiony klub piłkarski Real Madryt. Ulubiony piłkarz, piłkarka Cristiano Ronaldo. Jaki był najlepszy mecz rozegrany przez Ciebie w Twojej karierze? Mój pierwszy mecz na stadionie tutaj w Wodzisławiu. Wygrałyśmy dwa zero i strzeliłam bramkę. Dlaczego piłka? Co skłoniło Cię do wyboru tej dyscypliny? Szczerze mówiąc, to piłka wybrała mnie i tak jest do dzisiaj. Z kim najlepiej dogadujesz się na boisku? Z Agnieszką Gałszką-Bielicą. Czy masz jakiś przedmeczowy rytuał? Jeśli już wychodzę w wyjściowej jedenastce na murawę, to wychodzę jako ostatnia. Kto jest największym spóźnialskim w drużynie? Agnieszka Szymiczek. Kto jest największą gadułą w drużynie? Daria Kasperska. Kiedy na boisku byłaś z siebie najbardziej dumna? Zawsze wtedy, kiedy daję siebie sto procent. Jakie jest twoje największe piłkarskie marzenie? Odwiedzić Santiago Bernabeu i zobaczyć na żywo El Clasico. I nominuję Darię Kasperską. Dzięki.